Chrupiące placki ziemniaczane bez smażenia. Zacznij od dokładnego umycia młodych ziemniaków. Włóż umyte ziemniaki do garnka z osoloną wodą i gotuj przez około dwadzieścia minut, aż będą miękkie, ale nie rozpadające się. Teraz przygotuj blaszkę do pieczenia. Wyłóż blaszkę papierem, a następnie wlej odrobinę oleju. Dodaj starty żółty ser. Ser przypiecze się i stworzy pyszny, ciągnący spód. Włóż na ser ugotowanego ziemniaka i rozgnieć go spodem szklanki, tworząc płaski placek. Usuń skórkę z ziemniaka. Dodaj ulubione przyprawy, na przykład sól, pieprz, paprykę czy czosnek. Na koniec dodaj jeszcze raz starty żółty ser. Im więcej, tym lepiej. Wstaw do piekarnika nagrzanego na dwieście stopni i piecz przez około dwadzieścia minut, aż ser się przyrumieni, a brzegi ziemniaka będą chrupiące. To prosty i szybki sposób na placki z ziemniaka bez szkodliwego smażenia na tłuszczu. Spróbuj raz, a będziesz je robić regularnie.